Zaczynamy ucztę. To są moje soczki, świeżo wyciśnięte. Ja już dzisiaj piłam, <clears throat> więc robię tylko troszeczkę. Wzięłam sobie, <clears throat> mam nadzieję, że się zmieszczą. Aronia, aronia. Jest troszkę jej mniej niż soczku z winogrona. Wszystkie przecedziłam. Ach, no to robię. <clears throat> Wlewam. Nie, nie, nie. Jeszcze jabłko. Moje jabłuszko. Troszeczkę już zmieniło kolor, ale jeszcze jest. Wlewam wszystko, bo jabłko jest wyśmienite i bardzo pasuje. Teraz aronia. No, po troszeczku. I wszystko. E, ja teraz spróbuję. Zobaczcie, kolor jest różowy, jest przepiękny. O! Wlewam tę aronię calutką. Tutaj mam jeszcze zielony na deser jabłuszko, jarmuż i ogórek. Jest naprawdę fantastyczny. No dobrze, to możemy ucztować. E, to znaczy ja mogę. Mieszam. Mm. Oj, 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 zaraz, zaraz, chwileczkę. Zapomniałam. Mam tutaj olejek. Eteryczny olejek. Jak się doda jedną, jedyną kropelkę lemon, wzbogacony jest smak i aż mi ślinka poleciała. Więc jedną kropelkę dodaję. Jest. Teraz możemy pić. Spokojnie. Mm. No nie. Nektar bogów. Akurat dla mnie. Przecież jestem bogini. Zdrowie, moi kochani. Wszystko się zmieściło. Prawie pół litra. No, jeszcze troszkę zostało. E, chyba więcej tu jest niż pół litra. Mówię wam, nie ma nic lepszego jak sok. Sok świeżo wyciśnięty. To jest... Nawet nie żałuję tych brudnych rąk, widzicie? To aronia. Aro... Chociaż nie. W rzeczywistości gorzej wyglądają. <laughs> Nic dziwnego. Telewizja kłamie. Oj, co ja mówię? <laughs> Życzę wam wszystkiego dobrego. Życzę wam miłości, miłości, serdeczności, Samych. I na nic nie zwracajcie uwagi. Niech się dzieje, niech się dzieje, co mnie to obchodzi. Ja jestem szczęśliwa. Mam gdzie mieszkać, mam gdzie spać, mam ciepłą kołdrę i poduszkę. Jestem najszczęśliwszym człowiekiem na świecie. Moje życie jest cudowne. Moja mama zawsze mówiła, jak sobie pościelesz, tak się wyśpisz. <laughs> A ponieważ hmm, mam ciemne zęby, hmm, to aronia, ale na zdrowie. Wszystkiego dobrego!